Siemanko, widzowie, i teraz się zemściłem się na TikToku za szefa, a teraz się zemścimy za gang cały jego. Balas, Wagoś, giną wy. Opłacę za to, co mi zrobili, jak już właziłem do Rasanter do banku bogatego hajs. Akurat myśli, że pasuje jako ja, pracuję jako policjant, pozwolę torturować graczy albo jakichś innych ludzi. Ja chyba sobie nie myślę, że i tak dobrze pójdzie. Więc szef już zabity, ale oni jeszcze mówią, że a, nas nie pokona. Bo się teraz przekona się, że was pokonam, gówniaki jedne. No i dojadę tam, gdzie te idioci są. Ale tu też chodzą gdzieś, tylko że nie są dalszy. Mnie boją cwaniaki. Dobra, mnie to już nie obchodzi. Paki, wiesz, co masz robić? Widzimy, widzę. Okej, spoko, dzięki. Gdzie są gnoje? Tu. A! No. Dawaj, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz! Czekajcie, widzę. Ta nie będzie. Czekajcie, zemszczę się. Dobra, widzowie. Zemsty to nie koniec. Będą przerwy, do was wrócę, jak załatwię każdy gang. Siemanko, widzowie, was teraz kończę ten film. Zemściłem się za każdego, co Wagos też bardzo szybko wiem. No i żeby się idioci nie zadziała znowu. No serio. Wiesz, nie was pokonałem, nie powiem ile. Wygnoję, nara. Właśnie by oni, którzy chcieli, oni was nie odrabowali, ale zamknięci. Widać, jest dużo tu, jest dużo idiotów takich. Ale zemściłem się, co mogły, spaliłem wszystkie domy, gdzie mieszkali. No, a teraz za mnie się zmieni, zanim nie tym razem. Także za wam się. Dzięki za oglądanie, yo.